Siemanko, z tej strony KittyEla, a dzisiaj jestem w Rainbow Friendsach, tym razem sama i staram się jeszcze raz przejść tą pierwszą część. Drugą część, tak jak mówiłyśmy wam, nagram z banankiem. A ja chciałam, pamiętacie, że pod ostatnim filmem właśnie z tej gry, z tego chapteru, no niestety, ale pod koniec mi się zginęło. A ja bym wam chciała pokazać, jak wyglądają całe, jak się to przechodzi, więc dzisiaj wam to pokażę. Dobra. To ja sobie, my tu poczekamy i zobaczymy może coś w sklepie. I to jest bardzo ładne. Aha. <laughs> Zaraz wam to jakoś bardziej pokażę, tylko jak wejdziemy tutaj do gry. Dobra, ładuj się szybciej. No dalej. Już się ładujesz jakieś minuty. O, halo! Halo? Halo? O, słuchajcie, już chciałam wychodzić. Dobra. Jest taka scenka. Jak ktoś nie oglądał poprzedniego filmu z Rainbow Friendsów, to ogląda go. Znaczy, no, ogląda go koniecznie, bo według mnie wyszedł śmieszny dosyć. Dobra. Porywają tutaj jakąś babeczkę, która ma kocie uszy. No dobra. Dobra, ja się przygotuję, bo chcę zabrać najwięcej tych klocków. Witaj, potrzebuję twojej pomocy. Klocki. Moje klocki spadły. Wszystko, co musisz zrobić, to jest znaleźć i odłożyć. Powodzenia. Dobra, lecimy z tym. I mam klocki. Nie no, zabrała mi klocka. No jak? Dobra, to ja sobie pójdę potem tego. No co jest? Jakiś cheater. Co za gościu niegrzeczny. Nie można być takim niegrzecznym. Trzeba się odnosić z szacunkiem. <laughs> Dobra, nie ma tam blue. On tam sobie poszedł. Tylko jak tu przyjdzie, to będzie taki problem jakby. Ale tak, no, będzie problem mały. Dobra, tutaj właśnie idzie ta babeczka z tymi klockami, a my zobaczmy tu. Czy coś mamy? Dobra. W sumie mogę sobie podgłośnić.
Żebym słyszała w razie co Blue. Nie wiem, czy wy słyszycie ten dźwięk, bo ogólnie czasami nie słychać tych dźwięków. Jak ja czasami nie mam na przykład wyciszonego, to wy to, znaczy, no, to jest na dźwięku, to wy to możecie jakby tego nie słyszeć. Haha, zebrałam przed wami. Ja wolę się skitrać w kartonie i iść odłożyć tego klocka. Tam jest jakiś podgląd w ogóle. Można widzieć sobie ludzi. No ja wolę też. O Boże, widzieliście to? Yeah. Ty Blue, idź sobie. No idź sobie, gościu. Jak sobie jeszcze dziwnie gada. Dobra, kolejny klocek odniesiony. I no, weź idź. Idź, gościu, bo już macie dosyć. Dobra, ucieknę sobie tu i teraz uciekamy. Mi się już nie chce tam być w jego towarzystwie. Tutaj niestety, ale nic nie mamy. Na razie jeszcze nikt nie zginął. No. Więc o, podpowiedź. O, nie patrzyłam, ja to powiedziałam. Tam jest. Aha. Dlatego poszłam w kartonie, bo po prostu się bałam, że on tu będzie, bo go tutaj słyszałam. Serio, wy chyba nie słyszycie tych dźwięków. Ale jeśli słyszycie, to dajcie znać w komentarzach. I też sorry, ale nie wiem czemu w niektórych filmach nie da się pisać komentarzy. Więc nie wiem dlaczego tak jest. Jak wiecie, to dajcie znać w komentarzach, ale podobno czasami YouTube sam wyłącza. No tu! Masz klocka, odnieś go! No odnieś go! Tu, tu. No więc, o! <laughs> Dobra. Coś tam zdążyłam tylko przeczytać. Ja może sobie kupię jakiś dzisiaj karton. Grinos, Grinos tutaj. Grinek, Grinek. <laughs> Green. Patrzcie, tutaj wam pokazuję, na przykład wygrałam w tą grę 39 razy. Nie pytajcie, że mi się kamera rusza. Chciałam sprawdzić, ile trwa już film.
O, to jest moje łóżko. Ej, to jest moje... Dobra, to jest moje łóżko, bo jest różowe. Kanapa zajęta. Oczywiście. Więc dobra. Nie musicie go martwić, jest ślepy. Jak możecie złapać, skoro cię nie widzi? Nie wiem. No nie. Weź skręć tam, skręć tam, skręć tam. No nie, nie mam szans. Nie, ona teraz na bank zbierze. No wiedziałam po prostu. Tutaj się już nie opłaca iść, bo i tak na pewno nie złapię. O, nie! Ja. Dlatego radzę wam nie chodzić tak często. Dobra, jak on pójdzie, to sobie jednak wyciszę. Bo jednak mnie te dźwięki wkurzają. No Blue, proszę cię, idź sobie. Albo jednak właśnie, albo jednak nie. <laughs> Patrzcie to. Co? Wiecie, że u mnie wyciszenie to też jest skradanie się? Aha, tylko tak jakby wam to powiedzieć, ja nie mam robuxów, żeby się później odrodzić, więc muszę lecieć na wariata, tak jakby. Boję się tam do teatru iść. Dobra, nie zdążyłam tego. Najwyżej zaraz też się przeczytam. Paczuszki z jedzeniem. Teraz trzeba tutaj znajdywać. Chodźmy teraz tam może. No i dajcie znać w komentarzach, czy graliście w tą grę, czy znacie. To jest naprawdę bardzo popularna gra na Robloxie. Więc raczej na pewno ją znacie, jeśli macie Robloxa. Dobra, chodźmy tu może. O, no wiedziałam, żeby tutaj iść. Dobra, jak ja idę za drzwi, to wolę mieć założony karton, bo nigdy nie wiadomo. Niestety. Dobra, pamiętajcie, że drugą część już raczej na pewno nagram z banankiem. No idź! Nie! Musiałeś! Naprawdę! No i nie gadajcie, że ja przez niego będę musiała iść naokoło. Jest, dobra. Skoro oni się chowają w kartonach, to ja też wolę być w kartonie. <laughs> No i dobrze, że byłam. Bo tak to bym została zjedzona przez... <laughs> I kolejna paczuszka. I ta seria ostatnia? To łatwo idzie. Zobaczmy jeszcze tu. Tutaj raczej nie ma, ale warto zobaczyć. Nie, dobra, tutaj nie ma. O, i jeszcze też dajcie koniecznie znać w komentarzach, czy jak graliście w tą grę, to... No, jak to się nazywa? Ile razy wam się udało przejść tą grę? Nie, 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 nie. Czemu ja do niego przed chwilą tak szłam? Nie wiem. Dobra. I patrzcie to, ja jestem łysa pod kartonem. Patrzcie to. Tylko tutaj trochę jakby widać, nogi wystają i widać, że kartony się ruszają, więc ja nie wiem, te potwory. O, w piwnicy! W piwnicy! Lecimy do piwnicy! Czy ja może zdążę? Blino się ryzykuje. Ej! Ej! Widzieliście to? To jest w ogóle taki stres, jak one was widzą, te potwory. Serio. Adrenalinka wtedy rośnie. No i mam. Tylko teraz, żeby nie skusić. Dobra. Idziemy. Idziemy tutaj. Powoli, powolutku, powolutku. Nie pytajcie, co to jest za dźwięk, dobra? Naprawdę nie pytajcie. Jeśli słyszeliście ten dźwięk, to nie pytajcie, po prostu jakiś tam, znaczy telefon dzwonił. To jest pytanka, pomarańczowy opuścił jaskinię. Może poczuł jedzenie. O Boże, trochę już mało osób zostało, niestety. O, tu teraz ja zajmuję kanapę. Ej, ja chcę sama oglądać telewizję, nie z tobą, gościu. To ja idę, jak ty chcesz tutaj oglądać. To jest moje łóżko, zaklepuję. Co tak dziwnie jakoś chodzę? A nie wiem. Co piszę? Aha, ja zdążyłam. Po tym, jak naprawisz moją maszynę, pokażę ci, dlaczego naprawdę tutaj jesteś. No, jestem ciekawa. Dlaczego otwory wentylacyjne zaczęły przeciekać? Aha. Idziemy sobie tutaj, idziemy sobie tutaj. Tutaj mi zabrali. Nie, nie, proszę nie, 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 nie. Nie, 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 nie. Ja cię.
Dobra, no spokojnie. Jaki to stres. Jak macie wykrzyknik nad głową, to uciekajcie. Bo wtedy to on was widzi, jak się nawet chowacie. Jak się schowacie, znaczy gdzieś schowacie i schowacie się w karton, no to wtedy możecie być spokojni, bo wtedy już was nie widzi. Patrzcie, na przykład tutaj jest blue. O, tam był blue. Na przykład on mnie widzi, ja biegnę, biegnę, biegnę tu się szybko chowam i on mnie nagle nie widzi, nie? To tak może być. Tak jeszcze to powinniście być bezpieczni. O, mam tu lampeczkę kolejną. Bezpiecznik. Bezpieczniki. Ja na tą dwie lampeczki. Dobra, mamy żółtą lampeczkę. Ale by było, jakbym ja teraz weszła i on by od razu mnie złapał, co nie? Wyszła. No w sumie weszła też. Tutaj. Pomarańczowe. Ej, idealnie się schowałam. Patrz, coś tam. Dajcie znać, jakie są wasze ulubione szukania w tej grze. Znaczy, czy te bezpieczniki najbardziej lubicie, czy baterie, czy te snaczki, znaczy no smaczki. No wiecie, te takie karmę, paczki z jedzeniem, <clears throat> czy te klocki, bo ja nie wiem w sumie. Nie, jak to jest. Ole dużo tego! Idziemy po to szybko, tylko żeby Blue mi tutaj nie przyszedł. No nie, no jeszcze ten. Tacia tyga. No szybciej, idź, uciekaj mi stąd. No proszę, idź sobie. No naprawdę musisz tutaj... O dobra, tam jest. Uciekam, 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 uciekam. Tylko jeszcze teraz dwie. I będzie git. No dobra, ten gość już tam pewnie pójdzie. To ja nie będę tracić na to czasu i pójdę już tu do teatru. Dobra. Odnoszę i jeszcze trzy zostały. Mogę dać podpowiedzi. Ktoś tutaj ma dwie chyba? Albo trzy. Więc okej, niedługo już powinniśmy to wszystko na szczęście znaleźć. Ale ja bym jeszcze raz... O, dobra, ty masz, to ty idź tu. Dawaj. Nie ma go, nie ma blue. Dawaj, ile masz tego?
Aha. Dwie miałaś. No to jeszcze jedna w takim razie. Jest dobra. Czekaj, co się dzieje, to nie powinno się dziać? Co? Ej, w ogóle czajcie to, że przed chwilą tego, jak to się nazywa? Jak, tylko to się nie nagrało, ale ja, co? Dobra, nie rozumiałam tego. O Boże, zostało 4 osoby. Nie, 5. Mogę to wreszcie dokończyć, czy nie? Czy będę ciągle gadał jakiś inny pierdol? Usiądę sobie na kanapę. Aha, dobra. To w ogóle jak to się nie nagrało, ale jak... Patrzcie, oglądam sobie telewizor, no! Jak tam się zaczęła już to, się skończyło to szukanie tych bezpieczników, to ja normalnie myślałam, że mnie ktoś zjada. To po prostu było coś takiego. Hehe. Ale już tak dużo gadama jestem. Wygląda na to, że będziesz musiał wrócić z zasilania. Ale po prostu jestem gaduła. <laughs> No i sposób na zasilenie zapasowego generatora. Kto wie, może nawet po tym pozwolę wam wszystkim odejść. No nie wiem, nie wiem. Prawdopodobnie będziesz ich potrzebował. Czemu ja kłócę? Aha. Latarka. Chodźmy tu. I tutaj nie ma. Ja tutaj wolę się schować w tym kartonie. Bo ja się teraz boję. Gdzie on jest? Bo go słyszę. Wy pewnie tego nie słyszycie. Ej, no gdzie są te baterie? Halo. Oj, nie radzę ci chodzić tak. Bo jeszcze cię zjedzą. Hehe. Tu nie ma. A! Boże święty. Możesz mnie przestać straszyć. Znajdź baterię i zanieś je do teatru. Podążaj za niebieskimi strzałkami. No dobra, to chyba wiem. Dobra, o nie, ktoś jest złapany. Ciekawe, czy przez kogo? Przez jakiego potworka? Jakiego? No. Chodźmy tu, na razie tego w wentach nie ma.
On tam idzie. Kurde, zabrała mi. Schowaj się, bo pomarańczowa. O, dobra. Widać, że też gra w tą grę w takim razie. Patrzcie, tylko na serwerze 4 osoby. No nie! Nie, teraz będziecie. Aha, fioletowy ją zabił. Czyli zostałam sama z tym gościem. No nie gadajcie. Blue. I on szuka, czy ja mam szukać wszystkie te baterie? No nie, czy ona się ma Robux, żeby się jakoś odrodzić? Proszę, ja nie chcę tutaj sama. Idź stąd. Dobra. Chodźmy tu. No nie, no serio zostałam z nim sama, patrzcie to. Dobra, jest bateria jedna. Ja tutaj często wolę chodzić w kartonie, bo ja się po prostu boję. Myślicie, że on szuka, czy ja sama szukam? Jak myślicie? Bo ja już sama nie wiem. Się boję naprawdę. Dobra, tutaj się schowam lepiej może. No, tutaj się lepiej może schowam. Trochę się cykam. Nie, no, w ogóle nie szukam. Dobra. Czy są gdzieś tutaj w okolicy jakieś baterie? Czy nie ma? Dobra. Piąta. Ile minut trwa film? No dobra, później sprawdzę. Chodźmy jeszcze tam może zobaczyć. Nie, tutaj nie ma. Jak już tam tutaj nie ma, to znaczy, że tam dalej nie będzie, bo tam dalej się nie respią baterie. Ja mniej więcej wiem, w jakich się miejscach respią. Weź szukaj, a nie. Mógłbyś pomóc. No, pewnie się boi. W sumie też się bałam kiedyś, ale już się nie boję. Dobra, pomarańczowy. Jeszcze 4. Nie tak dużo, ale samemu to trochę ciężko. Szkoda, że ta dziewczyna zginęła. Bo ona by pomogła.
Tak, wolę iść teraz tak. Dobra, mam kolejną baterię i wiem, gdzie jest chyba jedna, bo ta dziewczyna brała stamtąd. On coś tu pisze, nie wiem, bo nie znam tych liter. Sorry, gościu, możesz pisać for English. O nie, nie, Grinos idzie. Grinos idzie. Czy ja sama zostanę? Nie, dobra. Mam kolejną baterię. Idź stąd. Czyli jeszcze 3. Wiem, gdzie jest jedna. To wiem. A gdzie jest reszta? To nie wiem. Może jeszcze zaraz do piwnicy pójdę. Nie. Po tamtą pójdę zaraz. Teraz chodźmy tędy. Tak, to będzie według mnie dobre wyjście. Dobra, tutaj chyba mogę iść bez kartonu. I nie, sama zostałam. No, czyli muszę sama wszystko teraz tu robić. No nie gadajcie. Dlaczego? Nie chcę tu być sama. Boże święty. Gościu, musiałeś. Musiałeś. Nie mogłaby być chociaż jedna osoba. Dlaczego? Z tego fioletowego. Bo ten dziad tutaj, ta dziadiga, co siedzi w tych oto wentach, wszystkich zabija i trzeba właśnie chodzić po tych śladach. No nie, jeszcze ten. Ej, będzie ciężko samej, serio. Samemu zawsze jest najciężej w tej grze. Ej, dobra! Wiem, gdzie jest ta ostatnia bateria. Te odniosę i wiem, gdzie jest ostatnia. Chyba wiem. Dobra, dobra. Czy mi się uda przejść tą grę? Czy to jest pytanie, czy mi się uda? I ostatnia bateria. Ostatnia. Wy może pamiętacie, gdzie ona jest. Ja też pamiętam. Ona jest tam, gdzie ta dziewczyna ją zabrała i ja się złościłam, że ona mi ją zabrała. <laughs> Tam, gdzie wtedy mi też Grinos nie pozwolił przejść. Widzicie? Tu, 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 tutaj. Możesz?
Czy będzie tak? Dobra, jest. Myślałam, że będzie taka sama sytuacja, co ostatnio była. Że on mi tutaj zagrodził drogę i mnie pomarańczowy złapał. Ale na szczęście nie. Dobra, jak uda mi się... Tu będzie ta bateria i uda mi się ją tam. I to raczej mi się już uda to przejść. Tak, tutaj, wiedziałam. Wiedziałam. Teraz tylko, żeby ją dojść do... No, tam doprowadzić. Dobra. Dobra, jestem już blisko, jestem już blisko. 3, 2, 1. Jest! Nareszcie. Nareszcie. Dobra, jest wszystko. I jest. Nareszcie. Nareszcie światło. <sighs> Ej, serio, samemu to jest mega ciężko. Dobra, na razie nic nie będę kupować chyba. Ui. Ej, patrzcie, ja tutaj jestem. Patrzcie, mogę tak. Mogę się chować w karton. He, widzieliście mnie? <laughs> Nie chce mi się już tego czytać. Bo ja tak wiem, o co już... No ja wiem, o co chodzi. Patrzcie, no sama zostałam. Nawet tutaj macie na liście. O, po czapeczkę sobie wezmę. Jak się bra... Aha, to trzeba było po tikety iść. Mam czapeczkę blue, znaczy mój cinnamon roll jakby ma tu założoną, ale ja mam założoną. Patrzcie, tu. A ta blue niby jest najrzadsza. Hehe. Dobra, zostało ostatnie łóżko. I to, co sobie brałam. Dobra. Pożegnalne ciasto jakieś. Gdy wszyscy dostaną kawałek ciasta, otworzę wyjście, a wy wszyscy będziecie mogli... Ale ja sama zostałam. Przecież ja sama zostałam. Wszyscy poginęli. Dobra. Dobra, tu jest pokazane. Don't pop the balloons. Dobra, czyli nie można kopnąć balona. Bo go się obudzi. Ja tu wolę czekać. Dobra. Zamknijcie się drzwi. Dobra, zamknęła się. Teraz tak, to trzeba hop. Czego ja nie mogę tego przesunąć? Halo.
Ja na stresie gram. Dobra. Prawo, ile pamiętam. Dobra, dobrze idę. Szybko, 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 szybko. Szybko, szybko, szybko. Jest! Przeszłam. I teraz ja zawsze robię tak. Tu sobie czekam. I teraz patrzcie, jak to śmiesznie wygląda, jak on tutaj łazi. O, widzicie? Widzicie? Jak to wygląda? I on się zaraz tu przytrzaśnie. To się lepiej odsunę. <laughs> I on tam stoi. Jest! You survived. Czy inaczej się to gada. Jest! Przeszłam to. Rainbow Friends. Ale to było serio trudne trochę. Bo dawno to nie grałam już. Dobra. Słuchajcie, jeśli filmik Wam się podobał, to stawcie łapkę w górę, subskrypcję i jeśli... O, czekajcie, tutaj jeszcze coś jest. Czyli... Dobra. Tutaj jest informacja w tym, że będzie... No, że to będzie szalone, że to się szykuje następna wersja, znaczy część, a już była następna część, ta druga właśnie. No i teraz hajs zostanę. Powrót do lobby. I dobra. Jeśli filmik Wam się podobał, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję, a ja się z Wami żegnam. Pa, pa!